Kamińska Beata. Wytrwaj. Drogie dziecko moje ukochane, chociaż jesteś dorosły, to często upadasz i raczkujesz jak niemowlę. Wpojona wiara i nauka podarowana przez rodziców często z wiekiem idzie w zapomnienie, by po prostu żyć. Lecz nigdy nie zapominaj, kto dał ci życie, kto dał tchnienie duszy i przede wszystkim, kto umarł za grzechy twoje. Dlatego nie ustawaj nigdy na modlitwie, bo tylko dzięki niej wytrwasz wiernie do końca. Zaprzyj się samego siebie i choćbyś umarł dla świata, to żyć będziesz wiecznie. Wiem, że tak trudno unieść krzyż czasami, lecz wiedz, że ja pomagam ci go nieść. Dlatego wytrwaj i ciesz się potem zbawieniem. Kamińska Beata.